Cześć, tu Damian Skorupa. Dzisiaj jako redaktor do spraw energii dla magazynu Tygrysy Biznesu będę przeprowadzał wywiad z prezesem Stowarzyszenia Miłośników Ziemi Tarnogórskiej, z panem Zbigniewem Pawlakiem. To człowiek, który tak naprawdę opowie nam o życiu prywatnym, o życiu zawodowym, o jego osiągnięciach, ale również o innowacjach.
Trzeba się zastanowić, bo wszystko, co robimy, robimy dla przyszłych pokoleń. A dzisiaj prowadzenie działalności gospodarczej, no nie tylko dzisiaj, jest szalenie trudne, a jeszcze w takiej dziedzinie jak turystyka, nieprzewidywalnej. Te rzeczy, które w historii się działy w Tarnowskich Górach, były wyjątkowe i wpłynęły na rozwój ludzkości. Że jesteśmy dzisiaj na tej samej liście co piramidy egipskie, czy Taj Mahal, czy Mur Chiński, gdzie jest ten efekt wow. Szczęść Boże, tak się witamy w Tarnowskich Górach. To przywitanie związane nie tylko z górnictwem, ale rzeczywiście w Tarnowskich Górach się tak witamy, bo to jest nasze dziedzictwo niematerialne. I to jest dosyć powszechne w Tarnowskich Górach, że się mówi szczęść Boże i dej Panie Boże się odpowiada. Jest to takie normalne. Kim jest Zbigniew Pawlak? Przewodniczący zarządu Stowarzyszenia Miłośników Ziemi Tarnogórskiej, bardzo zacnej organizacji NGO-sa, który tak właściwie od pięciu pokoleń w Tarnowskich Górach dba o nasze dziedzictwo, naszą tożsamość. Natomiast ta ziemia jest tak wyjątkowa, że no nie da się jej nie kochać. To jest wyjątkowe miasto w skali Górnego Śląska. Gdyby nie to dziedzictwo, nie ta tożsamość, gdyby nie edukacja stowarzyszenia, pewno o której za chwilę będziemy rozmawiali, przez te dziesiątki lat, przez te pięć pokoleń, to bylibyśmy jednym z zwykłych, szarych miast Górnego Śląska. I zawsze na moich wykładach podpowiadam, że trzeba się zastanowić, bo wszystko, co robimy, robimy dla przyszłych pokoleń, żeby być właśnie rozpoznawalnym. A to, że uratowaliśmy ponad 17 zabytków tarnogórskich, blisko 20, że robimy my bardzo dużo w świecie kultury, jesteśmy mecenasem sztuki, że robimy takie wydarzenia jak Warki Tarnogórskie od 57 roku, Święto Pary, wybory pięknej z Rept, to, że wydajemy publikacje, edukujemy, że działamy na niwach ochrony przyrody, architektury, zajmujemy się badaniami naukowymi No to poprzez pryzmat tych wszystkich działań potrafimy powiedzieć, kim my jesteśmy. Do tego chodzi to dziedzictwo jeszcze niematerialne.
Prywatna kopalnia srebra. Z czym to mogę połączyć? Czy to prywatna kopalnia srebra łączy się troszeczkę z twoją rodziną? Czy to jest łączenie po prostu z stowarzyszeniem, że ona jest taką prywatną kopalnią w skali Polski, odłączoną od pewnych struktur?
Królewska Kopalnia Fryderyk zamknęła się w latach, początek lat 20., czyli 1912-13 w rewirze miejskim Tarnowskich Gór. Potem ten trudny okres pierwszej wojny światowej, potem powstań śląskich, podziału Górnego Śląska na Polskę i Niemcy spowodowało to, że nasi pradziadkowie, no, wiedząc, że pracowali i żyją w niebywałym miejscu, chcieli już wówczas udostępnić, ale te trudne czasy im nie pozwalały. W latach 20. uruchamiają pierwsze trasy turystyczne, w latach 30. my posiadamy umowę ze Skarbem Państwa i dochodzi do legalnego ruchu turystycznego, gdzie największy ruch był w 1938, ponad 1000 osób zwiedziło naszą kopalnię, nawet ze Stanów Zjednoczonych. No, druga wojna światowa przerywa ten projekt, bo on się rozwijał, on miał bardzo duży rozmach, bo nadanie górnicze było aż ponad 208 hektarów. Z wyrobisk, których jest bardzo dużo, bo w litej skale jest około 150 kilometrów, a w podsadzce nie wiadomo ile, tak właściwie niezliczona ilość tych korytarzy. Więc tylko fragment do udostępnienia. Druga wojna światowa przerywa. Już nasi dziadowie, czyli dziadkowie, kontynuują to, co zapoczątkowali ich ojcowie po drugiej wojnie światowej. Obudzili się też w nowej nomenklaturze, w nowym czasie komunistycznym, to mówimy czasy stalinowskie jeszcze, więc oni muszą stworzyć pewną organizację, byli zmuszeni, więc tworzą naszą organizację Stowarzyszenie Miłośników Ziemi Tarnogórskiej i pod tym szyldem uruchamiamy pierwszy nasz obiekt w 57, 1957, to jest Sztolnia Czarnego Pstrąga. W tym równolegle trwają prace rewitalizacyjne zabytkowej kopalni srebra, ale to trwa długo, bo to nie jest tak, że ktoś zgasił światło, oświeca się i już jest coś do zwiedzania. Więc no, trzeba było setki tysięcy ton szlamu, mułu, gruzu przygotować to, żeby to zwiedzanie było bezpiecznie. I udaje się to dopiero naszym ojcom w 1976.
My jako organizacja jesteśmy właścicielami i tak właściwie utrzymujemy te obiekty z własnych zupełnie środków, bez żadnej dotacji, bo ani miasto nam nie dokłada, ani województwo, ani Ministerstwo Kultury. Jest to w prywatnych rękach. Tak. Oprócz tej pozostałej działalności, o którą pewno zapytasz, ale chcę powiedzieć, że te prowadzenie działalności jest trochę łatwiejsze też z jednej strony, ze względu na to, że zatrudniając ponad 100 pracowników z umowami zlecenia, to większość pracowników są członkami naszej organizacji. Więc oni nie przychodzą do pracy do Zbigniewa Pawlaka, bo właścicielem jest Stowarzyszenie Miłośników Ziemi Tarnogórskiej. Oni przychodzą do siebie do pracy. Oni wiedzą, skąd ta złotówka się bierze. Więc muszą zadbać o naszego klienta, żeby przyjechał zwiedzić tą kopalnię ponownie. To jest ta łatwość w zarządzaniu, powiedzmy, tym obiektem. Trudność, że bez dotacji. A dzisiaj prowadzenie działalności gospodarczej, no nie tylko dzisiaj, jest szalenie trudne. A jeszcze w takiej dziedzinie jak turystyka, nieprzewidywalnej. Zresztą, mówiąc inaczej, zabierając dotację obojętnie jakiemu muzeum, w jakimkolwiek mieście, spróbujmy sobie wyobrazić, czy się utrzymają, albo zapytajmy jakiegokolwiek dyrektora, czy utrzyma placówkę bez dotacji, to w 99% powiedzą, że nie, że się nie da.
Tak.
A my to od dziesiątek lat pokazujemy, że się da.
Tak widzę, cały czas obserwuję właśnie to Tarnowskie Góry i najbardziej mi się kojarzą z zabytkową kopalnią srebra. I właśnie jesteś ojcem dokonań, jakie dokonaliście ponad dekadę temu, że została wpisana na listę UNESCO. Jaka to była inicjatywa? Kto nadał ten pomysł na to?
Wiesz, my jako organizacja zajmujemy się, tak jak wcześniej wspomniałem, nie tylko zabytkową kopalnią srebra, sztolnią, tym dziedzictwem materialnym i niematerialnym, ale zajmujemy się ochroną przyrody, nauką, edukacją, sztuką, badaniami naukowymi. I osiągnęliśmy tak właściwie na niwach naszej tożsamości wszystko i znając historię tej ziemi, chcieliśmy rozgłosić to szerzej niż na Górnym Śląsku, w Polsce, czy w Europie, czy na świecie, tą informację, że jest te rzeczy, które w historii się działy w Tarnowskich Górach, były wyjątkowe i wpłynęły na rozwój ludzkości.
No, jedynym takim rozpoznawalnym w świecie taką metodą jest wpisanie się na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. I tak właściwie nasze prace, żeby wykrzyczeć o tych Tarnowskich Górach, gdzie często nas mylono, że gdzieś Tarnowskie Góry, gdzieś koło Tarnowa są, niekoniecznie na Górnym Śląsku, no, zaczęły się od 1990 roku. Po drodze żeśmy wpisali jako pomnik historii na prezydencką listę, więc jesteśmy dobrem narodowym. Już pomijam, że są wpisy do rejestru zabytków. My jako organizacja też tytularnie dostaliśmy tytuł nadany przez Senat Rzeczypospolitej, Strażnika Dziedzictwa Rzeczypospolitej. Więc nie tylko obiekty, ale my jako organizacja mamy szereg odznaczeń pro publico bono najwyższej i tak dalej. Więc, no, chcieliśmy coś zrobić o krok dalej, żeby świat się dowiedział o Tarnowskich Górach. I te działania nie były łatwe. Wpisanie na listę UNESCO też ktoś by powiedział, że siadam, mam wiedzę, dokumenty, piszę jakiś wniosek. My w ONZ-cie, w UNESCO państwem jest państwo strona zawsze, więc państwo strona musi rekomendować dany obiekt i w pierwszej kolejności trzeba było przekonać państwo stronę, żeby wyznaczył, a państwo może tylko jeden obiekt na rok wyznaczać, że Tarnowskie Góry nadają się na tą listę, czyli przekonać państwo polskie, że Tarnowskie Góry zasługują na miano, a mówimy naprawdę o najważniejszej liście zabytków świata. I udało nam się przekonać państwo polskie, zgłosiło. No i przeszliśmy całą tą procedurę wpisania, która trwała niemało, bo od momentu przekonania to same pisanie wnioska to jest 6 lat pisania. Robiliśmy to z własnych środków. Byliśmy przekonani do tego, ale jeśli pomyślimy o tym, że jesteśmy dzisiaj na tej samej liście co piramidy egipskie, czy Taj Mahal, czy Mur Chiński, gdzie jest ten efekt wow?
Tak.
Ktoś by powiedział, Tarnowskie Góry, a jednak świat powiedział tak, to jest wyjątkowe miejsce i to świat powiedział, że to miejsce trzeba ochronić dla przyszłych pokoleń świata. To nie, że stowarzyszenie sobie tylko wymyśliło. Rzeczywiście przekonaliśmy i sprawdzając to miejsce, powiedział świat, to należy ochronić dla przyszłych pokoleń.
Cały czas widzę, rozwijasz to, co się wydarzyło kiedyś, czyli innowacyjność tego miejsca, czyli tak naprawdę dzisiejszy obiekt który został zmieniony, zrestrukturyzowany jako stara maszynownia na maszynownię żywiołów. To też kolejny twój pomysł, twój projekt, który chyba jeszcze się nie zakończył. To tylko jeden etap, który jest dzisiaj, można powiedzieć, udostępniony jest dla zwiedzających. Może opowiesz troszeczkę o tym obiekcie.
Budynek maszynowni, tak się składa, że my z tą kopalnią zabytkową, sztolnią podlegamy prawu górniczemu, geologiczno-górniczemu. W Polsce jesteśmy traktowani jak zwykła kopalnia wydobywcza, z całym dobrodziejstwem prawa i obowiązków, które na nas spoczywają. Ale dostaliśmy odstępstwo od zwykłej windy górniczej, szoli po naszemu, która zwozi urobek czy ludzi do podziemi, na zastąpienie zwykłą windą. My jako po raz pierwszy Wyższy Urząd Górniczy się zgodził, więc budynek maszynowni, w której była maszyna już elektryczna, stał się budynkiem nieużytkowym.
Tak.
Więc postanowiliśmy opowiadać w tym budynku właśnie o czym. Zacząłem się zastanawiać. Skoro kopalnia, sztolnia, jesteśmy naszpikowani tym dziedzictwem, tożsamością, gdzie opowiadamy, nie będę powielał tej samej historii. I stwierdziłem, że od tematu, jakim jest środowisko, no nie uciekniemy.
Tak.
Mówiąc o czterech żywiołach, jakim jest ziemia, powietrze, ogień i woda, więc tak sobie postanowiłem, że w tym budynku moglibyśmy opowiadać, ale nie chciałem wyjaśniać zjawisk fizycznych czy chemicznych, jak w innych obiektach, tylko raczej pokazywać technologię, jak poprawić życie wokół siebie. Tym bardziej, że we wpisie na listę UNESCO wykorzystanie wody pogórniczej do celów spożywczych, mówię o współczesnych wodociągach za pomocą maszyny parowej, to było pionierskie rozwiązanie na świecie. Nie akwedukty, nie mówię o akweduktach czy kanatach, bo to są dużo starsze, tylko mówię o maszynie parowej, wykorzystanie wody pogórniczej. Więc o tej wodzie skupiłem się też w dużej części na tej wodzie i chcieliśmy opowiadać, jak korzystać z wody, której nam może zabraknąć za chwilę, jak po prostu lepiej żyć.